Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. A dzisiaj porozmawiamy sobie o zmianach w jajkach w Pokémon GO, ponieważ wiele Pokémonów zostało przeniesionych z jajek dziesięciokilometrowych do pięciokilometrowych oraz z jajek pięciokilometrowych do dwukilometrowych. I chciałbym was zaprosić na jutrzejszy odcinek, w którym będziemy wykluwać dziewięć dziesięciokilometrowych jajek. A przypominam, że mamy walentynki, więc będziemy mieć dwa razy więcej cukierków, a jak dowiecie się z dzisiejszego odcinka, z jajek dziesięciokilometrowych nie lecą już żadne śmieciowe Pokémony. Także kto nie może się doczekać, to może zostawić łapkę w górę. I proszę was też o zostawienie łapki w górę z tego względu, że ten filmik złapie wtedy większe zasięgi i więcej osób dowie się o tych epickich zmianach, więc nie przedłużając, moi drodzy, zaczynajmy. A więc, moi drodzy, jakiś czas temu Niantic zmienił dropy z jajek dziesięciokilometrowych, pięciokilometrowych oraz dwukilometrowych, przez co wiele osób, które na przykład wykluły z dwukilometrowego jajka Abrę, były bardzo zdziwione i wiele osób uważało, że jest to bug, jednakże, moi drodzy, nie jest to bug, a celowa zmiana Nianticu dropów, ponieważ Niantic uważa, że wiele Pokemonów nie powinno się znaleźć w tak wysokiej randze jajka, więc zostały one jakby zdegradowane do niższych jajek i w tym filmiku przedstawię wam, które Pokemony zostały przeniesione do których jajek. Więc zaczynając od jajek dwukilometrowych do dwukilometrowych jajek z pięciokilometrowych jajek zostały przeniesione takie Pokemony jak Ekans, Nidoran Samica oraz Samiec, Oddish, Venonat, Diglett, Abra, Machop, Bellsprout, Slowpoke, Gastly, Krabby, Exeggcute, Goldeen. I te Pokemony, moi drodzy, zostały przeniesione z jajek pięciokilometrowych, więc w pięciokilometrowych jajkach już ich nie wyklujecie, chyba że macie stare jajka sprzed tej zmiany. Natomiast z jajek dziesięciokilometrowych do pięciokilometrowych zostały przeniesione takie Pokemony jak Scyther, Pinsir oraz Onix. Tutaj, moi drodzy, zmiany nie są duże, ale są one bardzo znaczące, ponieważ teraz z dziesięciokilometrowych jajek nie wyklujemy praktycznie żadnego śmieciowego Pokemona, ponieważ jak widzicie po tej tabelce z dziesięciokilometrowych jajek lecą teraz same zarąbiste Pokemony. I tutaj bardzo fajna rzecz, ponieważ jutro będę wykluwał, moi drodzy, dziewięć dziesięciokilometrowych jajek. Są tam oczywiście stare jajka, więc mogą się zdarzyć jeszcze jakieś śmieciowe Pokemony, ale mam też kilka nowych jajek, także mam nadzieję, że będą tam same właśnie zarąbiste Pokemony. Więc na jutrzejszy odcinek zapraszam was już teraz, będzie on jutro o czternastej. Kto nie może się doczekać, to, moi drodzy, możecie zostawić łapę w górę w tym momencie, a przy okazji pomożecie osobom, które jeszcze nie wiedziały o tych zmianach w jajkach pięcio-, dziesięcio- oraz dwukilometrowych. A tymczasem, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro w epickim, moi drodzy, odcinku, w epickim odcinku dziewięć dziesięciokilometrowych jajek. Ja to normalnie jestem mistrz jajek dziesięciokilometrowych, to trzeba mi chyba przyznać, bo masakra, no. Ostatnio wykluwałem ośmiokilometrowe jajka, jutro będziemy wykluwać dziewięć dziesięciokilometrowych jajek. Masakra. Także co, moi drodzy, łapa w górę dla zasięgu i widzimy się jutro o czternastej. Także trzymajcie się, moi drodzy, cześć!